Moja droga, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Marta Chowańska, Twój doradca piękna, a to jest Minuta Piękna, w której opowiem Ci o pięciu trikach na to, jak wyglądać bardziej kobieco. Na co dzień pracuję z kobietami, ucząc je, jak piękniej wyglądać i piękniej żyć. Dobieram i sprzedaję luksusowe kosmetyki amerykańskiej marki kosmetycznej Mary Kay, jak również prowadzę warsztaty wizerunkowe i szkolenia w całej Polsce oraz pomagam kobietom budować biznes w oparciu o plan marketingowy Mary Kay. Więc jeśli to, o czym mówię, jest w jakiś sposób dla Ciebie ciekawe, napisz do mnie maila czy komentarz, czy możesz wysłać es em es a, a ja z przyjemnością udzielę Ci więcej informacji. A dzisiaj chciałam Ci powiedzieć o takich moich pięciu patentach na to, jak być bardziej kobiecą. I hmm, tak sobie myślę, że to jest przecież dziwny temat, no bo przecież jestem kobietą, więc automatycznie jestem kobieca. Ale tak nie jest. Tak nie jest, to znaczy są pewne elementy wizerunku, bo to mam na myśli, które sprawiają, że kobiecość jest bardziej kobieca i są pewne, które sprawiają, że możemy wyglądać bardziej męsko i na to pozwala chociażby dzisiejsza moda e, czy styl. Więc ten film jest dla tych, które chciałyby tą swoją kobiecość jeszcze bardziej wydobyć i podkreślić. Lubię o tym mówić, ponieważ poza tym, że jestem z wykształcenia mistrzem wizażu, to jestem też mistrzynią stylizacji. I chociaż nie pracuję zawodowo jako stylistka, to zawsze inspirowały mnie tematy modowe, zawsze inspirowały mnie tematy wizerunkowe i w swoim życiu ubierałam się chyba w prawie wszystkich możliwych stylach i niektóre z nich były bardzo kobiece, wręcz lukrowe, a niektóre były od tej kobiecości jak najdalej. I im dłużej żyję <laughs> na tym świecie, tym bardziej cieszę się ze swojej kobiecości, tym bardziej dziękuję Bogu, że jestem kobietą i tym bardziej odkrywam kobiecość, więc być może Ty też jesteś dzisiaj w takim miejscu, że potrzebujesz tą swoją kobiecość odkryć, może przywołać na nowo, może troszeczkę zmienić. Jeśli tak, to teraz pokażę Ci takich pięć trików na to, jak możesz to zrobić. Pierwszy z nich to jest oczywiście zmiana garderoby na kobiece elementy. I jednym z ni-, z nich są na przykład kwiaty, nie wiem, satyny, koronki, to wszystko, co się kojarzy z kobiecością i czego mężczyzna raczej by nie założył. Czuję, że wchodzę w taki trochę grząski grunt, <laughs> ale dobra. Generalnie te elementy właśnie takie jak, e, pastelowe kolory, choć nie tylko, satyny, koronki, spódnice, sukienki, to wszystko jest po prostu kobiece. Podkreślona talia, ładnie podkreślona linia ramion, e, pewna taka łagodność wizerunku, to jest bardzo ważne. I ja kiedyś byłam fanką spodni, najlepiej leginsów albo jeansów i po prostu chodziłam cały czas w spodniach. E, I celowo zrobiłam sobie wyzwanie, żeby nie nosić spodni albo nosić jak najrzadziej. Na dzisiaj w ogóle nie mam, e, w szafie żadnych jeansów. Może to się kiedyś zmieni, nie wiem. Dzisiaj po prostu ich nie mam. Jak podarłam ostatnią pra-, parę, to już nie kupowałam nowych, ale mam masę spódnic i sukienek. Mam kilka garniturowych spodni takich biznesowych, ale na co dzień staram się jednak wybierać spódnicę czy sukienkę i to sprawia, że automatycznie czuję się bardziej kobieco. Podobnie jest, e, z butami, czyli Jeśli masz w swojej e, szafie tylko adidasy e, czy trampki, no to, to są takie uniwersalne buty, ale jeśli założysz szpilki, czy balerinki, e, czy jakieś ładne sandałki, no to z automatu poczujesz się bardziej kobieca. Proste, ale nieoczywiste. Po prostu e, ta świadomość tego, co wybierasz na dany dzień, na dany moment, e, też buduje to, jak, jak wygląda Twój wizerunek. Kolejnym takim kobiecym bardzo elementem jest oczywiście biżuteria. I ja lubię delikatną biżuterię na co dzień. Mam takie rzeczy, których nie zdejmuję wcale, tak jak bransoletki czy na przykład kolczyki, ale mam też takie elementy biżuterii, które zakładam w zależności od stylizacji, a czy od po prostu okazji. Ale zawsze pamiętam, jak przyjeżdżałam do mojej babci i ona miała takie drewniane pudełko z rzeźbioną czerwoną różą na wierzchu i tam w środku były klipsy, korale, e, jakieś takie łańcuszki piękne właśnie, pierścienie, niektóre dostałam od niej w prezencie. I po prostu ta biżuteria od razu mi się skojarzyła z taką tajemniczością, z taką kobiecością, z taką elegancją i uwielbiałam tam zaglądać i przymierzać to wszystko oczywiście na raz. Więc jeśli nosisz biżuterię, albo jeśli nosisz taką biżuterię bardzo też uniwersalną, to, to zacznij, to zacznij. My w Mary Kay na przykład co roku mamy piękną galę rozdania nagród, to jest tak zwane seminarium i jesteśmy za naszą pracę wynagradzane dodatkowo diamentową biżuterią, więc ja mam dzisiaj sporą kolekcję diamentów i to jest też pretekst do tego, żeby je nosić. Nie musisz nosić diamentów, ale jeśli masz takie właśnie kobiece elementy biżuterii bardziej eleganckie, które nawet zakładasz na co dzień, to momentalnie podniesie Twoje poczucie bycia bardziej kobiecą. Daj znać, czy się ze mną zgadzasz, w moim przypadku tak jest. Kolejny element kobiecości, niesamowicie ważny, to są włosy. Miałam różne długości włosów, chyba miałam takie najkrótsze, chociaż jak byłam małą dziewczynką, to podobno tak nie znosiłam myć głowy, że rodzice po prostu obcięli mnie na chłopaka, więc miałam takie, wiecie, włosy na zapałkę, tak się mówi? Na zapałkę, tak. Ale aktualnie jest, jest u mnie faza długich włosów, coraz dłuższych, zobaczę jak długo, <laughs> jak długo będę, będę je zapuszczać, ale myślę, że właśnie zadbane, rozpuszczone, dłuższe włosy, czy może krótsza fryzurka, ale jednak no taka właśnie odpowiednio, odpowiednio kobieca. Im krótsze, to myślę trudniej o ten efekt, więc sama, sama stwierdź, czy dodaje Ci tej kobiecości może jakaś fajna opaska, czy, czy jakiś taki element, który właśnie typowo, typowo jest przypisany do wizerunku kobiecego. To sprawia, że ja momentalnie czuję się bardziej kobieco. I kiedyś nosiłam często kitki, związane włosy, wiecie, tak żeby po prostu jak najdłużej tam one wytrzymały. Ale teraz noszę kitka tylko na siłowni i naprawdę kocham mieć rozpuszczone włosy, a jak są zakręcone, to już w ogóle jestem taka kobieca i cudownie się czuję. Nie farbuję włosów, można je oczywiście farbować też na różne sposoby i metody, ale myślę, że dobry fryzjer, dobrze dobrana kobieca fryzura i właśnie zabawa tymi włosami. Nie wiem, czemu teraz <laughs> pomyślałam.
Bo myślałam o Michale Szpaku i musiałam wyłączyć kamerę, bo chciało mi się śmiać. Więc <laughs> długie, piękne, kręcone kobiece włosy albo półdługie, ale generalnie tak obcięte, żeby było kobieco, to jest, myślę, <laughs> idealny element wizerunku. Rany. I co za czasy, co za czasy. No ale to się z kobiecością po prostu kojarzy. To się z kobiecością kojarzy. Trzeci element kobiecego wizerunku to jest oczywiście makijaż. I tutaj po prostu to jest mój temat. Ja się urodziłam po to, żeby się malować i inspirować do tego innych. Pierwszy makijaż zrobiłam sobie jako mała dziewczynka już i od tego czasu non-stop bawię się kosmetykami, ale wiem, że jest ogromne grono kobiet, które makijażu nie nakłada i to też jest oczywiście okej. Nie musisz się malować, ale bez wątpienia, jeśli nałożysz odrobinę różu na policzki, dobierzesz sobie fajnie podkład, podciągniesz troszkę rzęsę, podmalujesz usta, no to kochana, Twoja kobiecość zacznie kwitnąć. Makijaż nie musi być mocny, nie musi być przerysowany, może być delikatny, ale bez wątpienia, jeśli go dodasz, dobierzesz, możesz sobie go dobrać z moją pomocą, to, to będziesz się czuła bardziej kobieco. I piąty, ostatni element kobiecości. I teraz Ci powiem, że nagrywając ten filmik, wszystkie te wskazówki wymyśliłam na poczekaniu. Po prostu mówię do Ciebie z serca. Nie zastanawiałam się nad tym, tylko mówię o tym, co dla mnie jest kobiece, więc mówiłyśmy o stroju, mówiłyśmy o biżuterii, mówiłyśmy o włosach, mówimy o makijażu. Myślę, że piąty element kobiecości to jest sposób bycia. To jest Twoja postawa, to jest tak, jak się zachowujesz, co mówisz, jak chodzisz. I to jest temat bardzo głęboki. To jest temat, który możemy, um, mogłybyśmy tutaj przegadywać i zgłębiać, ale myślę, że są pewne zachowania, e, takie właśnie związane z elegancją, z gestami, z klasą, z uśmiechem, które są bardzo kobiece. Na przykład to, jak chodzisz. Ja czasami chodzę po prostu jak facet. Jak spieszę się, jeszcze jestem taka, wiecie, po prostu zupełnie się nad tym nie zastanawiam, ale na przykład też odpowiedni strój wymaga na mnie mm, bardziej kobiecych ruchów, ale też to, jak mówisz. A dla mnie chociażby to, że nie używam przekleństw, nie przeklinam, jest, no, chyba że w bardzo, bardzo wyjątkowych sytuacjach, bo na przykład jak rodzisz dziecko, <laughs> to może ci się wymsknąć, ale ja nie wiem, co będziesz myślała, jak skończysz oglądanie tego filmiku. Jestem ciekawa, co napiszecie w komentarzach. Natomiast generalnie właśnie to, żeby Twoja mowa, żeby twój, Twoje zachowanie, Twoja postawa, twój, twój styl bycia po prostu był kobiecy. Czyli jaki dla mnie?
Taki delikatny, ujmujący. E, po prostu jest coś takiego nieuchwytnego. Nie potrafię tego opisać. Myślę, że to mam, myślę, że Ty też to masz. Każda z nas wie, o co chodzi, co sprawia, że kobieca, kobieta jest naprawdę kobieca. Może to jest życzliwość, może to jest uśmiech, może to jest to, w jaki sposób myślisz o sobie. Na pewno jest to związane z kochaniem siebie i na pewno jest to e, związane też z uznaniem, jakie dajesz innym kobietom i mężczyznom, po prostu ludziom wokół ciebie. To jest sposób, w jaki przytulasz dziecko, to jest sposób, w jaki uśmiechasz się do nieznajomego. To nie musi mieć związku z seksapilem, ale ma w sobie pewną taką nutę um, kobiecości. I ja myślę, że ja po prostu kocham być kobietą i kocham kobiety i dlatego robię to, co robię. I jestem ciekawa, jak dzisiejsza, jak dzisiejszy filmik Ci się spodobał i co Ty myślisz o kobiecości i co dla Ciebie jest kobiece i jak, w jaki sposób Ty swoją kobiecość podkręcasz i podkreślasz. Jeśli chciałabyś e, przetestować kosmetyki Mary Kay, które dobieram i sprzedaję kobietom w całej Polsce, to zapraszam Cię do wzięcia udziału w metamorfozie online. E, to jest trzydniowa metamorfoza, dostajesz ode mnie pakiet próbek i będziesz mogła używać ich codziennie rano i wieczorem po to, żeby wypielęgnować swoją skórę, nauczyć się makijażu, poczuć się mega kobieco i zobaczcie, jak te kosmetyki fantastycznie działają na buzi, więc jeśli jesteś ciekawa, zostaw komentarz metamorfoza, a ja zaproszę Cię i wyślę szczegóły. Dziękuję, że obejrzałaś ten filmik, dziękuję, że jesteś ze mną, ściskam Cię, całuję, pozdrawiam. A jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna. Masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło. Pa, pa.